Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Paweł Kumięga. W dwa tysiące czwartym roku skończyłem Krakowską Szkołę Teatralną i od tej pory z powodzeniem, ale mam <laughs> wrażenie, że przede wszystkim z jakąś osobistą, dziką przyjemnością udaje mi się gościć na większości krakowskich scen teatralnych. Pracuję w Teatrze Ludowym, Teatrze Varieté, Teatrze K T O, Krakowskiej Operze Kameralnej. Mam za sobą już ponad osiemdziesiąt premier teatralnych i ponad dwadzieścia filmów i seriali telewizyjnych. Jeżeli miałbym wspomnieć pokrótce coś o mojej teatralnej ścieżce, to przyznaję z zadowoleniem i taką niewielką wewnętrzną dumą, że udało mi się do tej pory spotkać na niej wielu fajnych, a przede wszystkim artystycznie ciekawych i w jakiś sposób oddziaływujących, inspirujących ludzi. Pracowałem z panem Mikołajem Grabowskim, Janem Englertem, Jerzym Stuhrem, Piotrem Cieplakiem, Michałem Siegoczyńskim i wielokrotnie już z panią Małgorzatą Bogajewską. Bardzo dobrze wspominam również pracę z Wojtkiem Smarzowskim przy filmie Kler, czy chociażby spotkanie z panią Anią Sasnal przy Słońce to słońce mnie oślepiło. A ostatnio możecie mnie Państwo obejrzeć w filmie, którego tytuł większości z nas jest znany, o psie, który jeździł koleją. Jeżeli miałbym coś szczerze opowiedzieć o sobie, to pamiętam taką myśl albo takie zdanie, które nie do końca świadomie jeszcze jako student szkoły teatralnej postawiłem sobie w głowie, żeby spróbować w tym zawodzie być taką uniwersalną maszynką aktorską, cokolwiek by to znaczyło. Ale dla mnie znaczy to ni mniej, ni więcej niż to, żeby spróbować łączyć ze sobą te energie i te kwestie, które na ogół my ze swojego życia staramy się wyrzucać, pewne skrajności. Kryje się za tym to, że świetnie czuję się w rolach komediowych, jak również w dramatycznych. Mam za sobą już mnóstwo tytułów świetnych komedii, czy to francuskich, czy brytyjskich, a z drugiej strony reżyserzy bardzo chętnie obsadzają mnie w tytułach i postaciach bardzo dramatycznych, że chociażby wspomnę taką produkcję, która ostatnio w teatralnym świecie, produkcja i, i również moja w, nim, w niej praca odbiła się dosyć szerokim echem. Myślę tutaj o śmierci komiwojażera Małgorzaty Bogajewskiej. I to, jak wspomniałem, jest moja największa radość, dlatego z pewną taką dozą dobrej zazdrości wspominam film chociażby Co gryzie Gilberta Grape'a, czy tutaj na naszym rodzimym rynku Chce się żyć z Dawidem Ogrodnikiem, czy chociażby Johnny. To jest ta, taki świat postaci zbudowany z jednej strony właśnie na, na takiej autoironii i dowcipie, a z drugiej strony na takim dużym dramatyzmie wewnętrznym. Ale żeby się nie rozgadywać, z takich moich umiejętności, oczywiście prawo jazdy kategorii B, ale prowadzenie pojazdów nie jest moją tylko umiejętnością. Mam wrażenie, że to jest taka pasja, którą zajmuję się w wolnych chwilach. A to dlatego, że umiem poruszać się większościami pojazdów znajdujących się na naszych drogach. Umiem jeździć samochodem ciężarowym, autobusem, ciągnikami rolniczymi. Nie prowadziłem do tej pory żadnego pojazdu gąsienicowego. Język angielski, w którym komunikuję się i kilkakrotnie już pracowałem na planach filmowych właśnie w tym języku. W stopniu takim, powiedziałbym, bardzo podstawowym znam również język włoski. Bardzo lubię, nazwijmy to tak, średnio ekstremalną jazdę na rowerze, na nartach, a w wolnych chwilach właśnie, żeby zachować ten dualizm głowy, na ogromną przyjemność sprawia mi uprawianie i podglądanie w cudzysłowie ogródka. To by było wszystko. Paweł Kumięga. Zapraszam do kontaktu z agencją Spinka. Dziękuję bardzo.